Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Witamy na wspólnym oświadczeniu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego oraz posłów Adama Bielana i Lecha Kołakowskiego. Bardzo proszę, panie pośle.
Jeszcze raz dzień dobry. Szanowni Państwo, mam dobrą wiadomość. Przed chwilą pisano w ostatnich dniach, że nasz klub ma już poniżej 230 posłów. No od tej chwili można powiedzieć, że ma z powrotem 230. Sądzę, że niedługo będzie miał więcej. Pan poseł Lech Kołakowski przechodzi z powrotem do naszego klubu. Co prawda już jako przedstawiciel Partii Republikańskiej, ale przechodzi z powodów merytorycznych. Zabiegał o pewne sprawy dla polskiego rolnictwa, na pewno będzie o nich mówił, bardzo ważne. My postanowiliśmy, że te postulaty są naprawdę warte nie tylko zastanowienia, ale także przyjęcia. I to jest ta merytoryczna płaszczyzna naszego porozumienia. I ta nasza bardzo długa wspólna droga, bo my z panem posłem, przecież kolegą Lechem, znamy się już dobrze, przeszło 30 lat i przez cały czas szliśmy razem. No, nawet w rodzinach zdarzają się takie momenty trudniejsze i mijają zwykle, jeśli to dobra rodzina, a nasza formacja jest dobrą rodziną. Także bardzo dziękuję za tą decyzję, za te lata wspólnej drogi i to jest to, co chciałem Państwu przekazać.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Adam Bielan, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Tak jak mówiłem na zjeździe republikańskim 12 dni temu w niedzielę w Warszawie, nasze środowisko polityczne republikanów wspiera Polski Ład. Współtworzyliśmy pod względem merytorycznym ten dokument, który był dotąd publikowany. Nasi parlamentarzyści zgłaszali do niego swoje uwagi. Pan minister Michał Cieślak jest autorem pomysłu gazyfikacji wyspowej. Pan poseł Włodzimierz Tomaszewski zaproponował specjalny algorytm inwestycji samorządowych. Pan poseł Kamil Bortniczuk mówił o tym na zjeździe republikańskim, złożył propozycję, przedstawił propozycję zerowego PIT-u dla rodzin wielodzietnych, ale od wielu tygodni rozmawialiśmy z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim, z panem premierem Mateuszem Morawieckim również na temat segmentu rolnego w Polskim Ładzie i cieszymy się, że postulaty naszego środowiska, przede wszystkim postulaty, które sformułował pan poseł Lech Kołakowski, który dołącza do nas formalnie do Partii Republikańskiej, w tym samym staje się również członkiem Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, zostały uwzględnione. Jesteśmy za to wdzięczni. Czujemy się patriotami, jak wielokrotnie o tym mówiłem, Zjednoczonej Prawicy. Podpisujemy się pod dokumentem o nazwie Polski Ład. Zaraz ten podpis formalnie złożę, dlatego że uważamy, że to jest bardzo dobry program, komplementarny program, całościowy program reformy państwa polskiego. My nie chcemy być obozem ciepłej wody w kranie, chcemy być obozem, który zmienia Polskę na lepsze i apelujemy do wszystkich, żeby również pod tym dokumentem się podpisali. Chciałbym z tego miejsca też zaapelować do tych posłów, którzy w ostatnich dniach zbłądzili, wystąpili z klubu. Zawsze jest czas na refleksję, na powrót. Czasem są urażone ambicje, czasem nawet może i słuszne krzywdy, ale jest rzecz ważniejsza, to jest dobro Polski. My jesteśmy w momencie bardzo ważnym dla naszego kraju i nasz obóz, obóz Zjednoczonej Prawicy, potrzebuje stabilnej większości w parlamencie. I cieszę się, że dzisiejszy dzień tę stabilną większość zwiększa poprzez dołączenie do naszego klubu pana posła Lecha Kołakowskiego. Ja znam pana posła już może nieco krócej niż pan prezes, od kilkunastu lat. Bardzo blisko współpracowaliśmy też w kampanii senackiej w Łomży, w wyborach uzupełniających, które wygraliśmy dzięki zaangażowaniu pana posła. Pani senator Anders zdobyła mandat, jest świetnym fachowcem, jeśli chodzi o kwestie infrastruktury, administracji, ale przede wszystkim polskiego rolnictwa i cieszę się, że jego doświadczenie, wiedza będzie wykorzystana.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Lech Kołakowski, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w ostatnich tygodniach wielokrotnie rozmawiałem z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim, z panem premierem Mateuszem Morawieckim o wielu bardzo ważnych sprawach w naszym kraju, w szczególności dotyczących rolnictwa. Rolnictwa, które jest podstawą, fundamentem polskiej gospodarki. Przypomnę, że na wsi mieszka około 40% polskiej ludności. Jest wiele problemów, jest wiele zaniedbań, zaniechań, w szczególności w Polsce Wschodniej. Polski Ład, środki rządowe, unijne mają spowodować rozwój polskiego rolnictwa, dalszy rozwój rolnictwa, wsparcie rolnictwa, a nade wszystko zapewnienie bezpieczeństwa ekonomicznego polskiej wsi, produkcji we wszystkich działach rolnych. To jest zadanie priorytetowe, to jest wniosek sine qua non dla działania naszego rządu, dla naszego państwa. Widzimy, z jakimi problemami boryka się nasze rolnictwo. Ostatnie komunikaty podają na Lubelszczyźnie gradobicia, deszcze, ulewy, wycięte w pień setki hektarów roślin. Chodzi o truskawki, o inne rośliny miękkie. Tu jest potrzebna pomoc państwa. Tu zapewne musimy podejść do powszechnych ubezpieczeń rolnych. Musimy zwrócić uwagę też na inne bolączki, problemy. Stabilność produkcji, cen, zbyt wysokie koszty środków produkcji. Tu mam na myśli cenę paliw w szczególności, nawozów. Te środki są zbyt wysokie, na to są ceny. Jest problem też wynikający z upadku Spółdzielni mleczarskiej Bielmek w Bielsku Podlaskim. Tam około 1000 gospodarstw, dla około 1000 gospodarstw grozi upadłość. Tu jest też konieczność pomocy naszego państwa. Na pewno musimy mówić w handlu wielkopowierzchniowym o znaczącym udziale produktów wytwarzanych rolniczych w tym rejonie, gdzie są te hipermarkety, tak żeby ta polska żywność dominowała w polskim handlu. Jest wiele spraw związanych z rolnictwem, ale myślę, że nasze wspólne działanie poprzez rząd Prawa Sprawiedliwości postaramy się wyjść naprzeciw oczekiwaniom polskich rolników, zagwarantować stabilność produkcji, opłacalność produkcji. To jest naszym obowiązkiem.
Bardzo dziękuję. A teraz nastąpi podpisanie deklaracji poparcia dla programu Polski Ład przez Adama Bielana w imieniu Partii Republikańskiej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Nie widzicie Państwo mojego uradowanego uśmiechu, bo nie widać, ale naprawdę bardzo się cieszę. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Panie premierze, jakie są postępy śledztwa w sprawie afery mailowej? Czy minister Dworczyk powinien ponieść konsekwencje?